Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszych wrażeniach i recenzji perfum marki Nous Tous. Jest to kolejny film ode mnie a propos tej marki. Wcześniej recenzowałem Sable Noir i Enigmatic. Jak wypadły, możecie sobie rzucić okiem. Wypadły przyzwoicie. Dla tych, którzy nie wiedzą, Nous Tous to marka ubraniowa. E, mają w swojej ofercie również perfumy. Marka założona przez Mateusza Załęskiego. Możecie go również kojarzyć pod pseudonimem Wujek Rada. Tak działa, działa w internecie. E, Jeśli chodzi o ceny tych perfum, to w regularnej sprzedaży widzę, jest to czterysta trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt za pięćdziesiąt mililitrów, czyli no sporo, natomiast no, są, są, są promocje, są zniżki, nie wiem kiedy, nie wiem w jakich momentach, natomiast widziałem, że da się je wyrwać typu pięć sześć złotych za mililitr, także już troszkę, troszkę przystępniej. Mam flakony dwóch nowych kompozycji, Sole di Coco i Casa di Capri. Nie kupiłem ich, otrzymałem od Mateusza do recenzji, natomiast to, że otrzymałem te flakony, nie wpłynie ani trochę na moją recenzję, na mój odbiór tych perfum. Obiecuję wam, to nie jest to, nie jest to współpraca, po prostu dostałem flakony do testów. Z Mateuszem już byłem w kontakcie a propos poprzednich kompozycji, te również testowałem już wcześniej, takie wersje testowe, wersje próbne Mateusz mi wysłał i, i testowałem, ale nie będę o nich mówił. Zobaczymy sobie, jak, jak pachną wersje ostateczne. Sole di Coco czy Casa di Capri? Casa di Capri był taki delikatniejszy i przyjemniejszy z tego, co pamiętam, także e, zacznijmy sobie od niego, żeby sobie noska nie podrażniać. Zapach inspirowany e, włoskim wybrzeżem, gdzie rosną cytrusy przy bryzie e, Morza Śródziemnego. E, no dobra, spoko. Nie będę gadał, tylko otwieram i, i nakładam na skórę. Perfumy w koncentracji wysokiej podobno. Nazywają się Elixir de Parfum. Nie wiadomo naprawdę co to znaczy, ale, ale uwierzmy, że, że wysokie <laughs> stężenie olejków zapachowych. Mateusz mi napisał, że Casa di Capri czterdzieści pięć procent, także teoretycznie sporo. W praktyce to nie musi niczego oznaczać, bo wiecie, no to może oznaczać tylko tyle, że jest więcej rozpuszczalnika albo jakichś bezzapachowych e, budulcowych materiałów typu I S O i Super Galaxolide czy Hedion. Natomiast no spoko, no du- dużo, dużo. Natomiast samo Elixir de Parfum, czy nawet Parfum, czy Extrait de Parfum, czy Eau de Toilette to tak naprawdę nic nie znaczy, tak? Tylko może o tym nagram kiedyś materiał, ale to nie są w żadnym stopniu uregulowane prawnie um, opisy, określenia, także można mieć, można coś sobie nazwać parfum i mieć pięć procent koncentracji, albo eau de toilette i mieć pięćdziesiąt procent koncentracji, także to nie ma żadnego znaczenia, nie jest to w żaden sposób uregulowane. E, raczej się tak nie robi, <laughs> natomiast no, no tak tylko zaznaczam, że to niewiele, niewiele znaczy. Dobra, mm, ładny flakonik, miły, taki minimalistyczny, e, szkło takie nieco matowe. No przyjemnie, minimalistycznie, podoba mi się.
A jak sam zapach? Atomizerek chodzi ciężko, ale chmura, chmura przyjemna. Co we mnie uderzyło, to podobieństwo do perfum Louis Vuitton L'Immensité. E, możecie też znać ten, ten klimat z Zary. Sunrise on the Red Sand Dunes się nazywa ten klon, czy tam inspiracja L'Immensité. No, przepraszam, pomyliłem perfumy Imagination, nie L'Immensité. Imagination od Louis Vuitton. No nic. Mm. Bardzo przyjemny akord grejpfrutowy, coś co już Mateuszowi pisałem, e, gdy testowałem tę wersję, tę wersję pierwotną, taką próbną. Mega, mega fajny grejpfrut. Żywy, rześki, orzeźwiający, taki, ma takie nutki siarkowe, wiecie, takie bardzo, no naturalnie grejpfrutowo to pachnie, no cóż ja mogę e, powiedzieć więcej. Bardzo musujący, żywy w tym otwarciu, taki, e, ma się wrażenie wąchania jakiegoś E, grejpfrutowego napoju gazowanego. Poza tym trudno powiedzieć, co więcej tu czuję. Ogólnie taka drzewność, piżmowość, jakieś molekuły drzewno-ambrowe, takie nieco gryzące, musujące. Zapach bardzo czysty, kojarzy się z praniem, z czystością, trochę morsko, słono faktycznie przez te molekuły drzewno-ambrowe, bardziej słono niż morsko bym, bym powiedział. Troszkę nut takich może gorzkawo-ziołowo-kolońskich, inne cytrusy typu bergamota, trochę cytryny, trochę pomarańczy, ale głównie, głównie ten grapefruit zdecydowanie, właśnie te charakterystyczne nuty metaliczno-siarkowe, może no grapefruit pomelo, wiecie, taki, taki klimat. Troszkę nutek takich właśnie, no bergamotka wspominałem, też może troszkę lawenda, właśnie takie kojarzące się z taką męską czystością, taki nieco męski żel pod prysznic, taki wiecie, typowy, taki trzy w jednym. Ale to nie, że to złe, tak, tak mi się takie, takie skojarzenie właśnie z czystym, zadbanym mężczyzną, który wyszedł spod prysznica. I powiem tak, jak wącham go tak bardzo, bardzo z bliska, czuć troszeczkę taką syntetyczność, troszkę drażni nos, natomiast jak swobodnie damy mu do nosa dolecieć, to jest naprawdę, naprawdę przyjemnie i w ogóle jest, no już trochę minęło czasu, odkąd go nałożyłem i no jest tłusta, tłusta plama, także myślę, że z tą koncentracją to nie ściema. Natomiast no nie wiadomo, może, może są to wypełniacze, może jest to rozpuszczalnik, natomiast no perfumy tłuste, tego nie da się, nie da się im odebrać. No nic, spoczko, Sole di Coco kolejny. A i nut wam nie powiedziałem. Grapefruit, różowy pieprz, konwalia, róża, korzeń irysa, piżmo, cedr, bursztyn i olibanum. Dobra, e, jak on? Sole di Coco. W opisie no letni, tropikalny, kojarzy, kojarzący się ze słońcem, egzotyczne plaże, e, salty skin, czyli no powiedzmy słona skóra, no.
Zapach wolności. Zapamiętałem je średnio, w sensie to, co wąchałem, było moim zdaniem takie sobie, natomiast może coś się zmieniło. Również, no, na pochwałę według mnie flakon. Naprawdę fajny, minimalistyczny, porządny, ciężki, flakony podobają mi się. Korek mógłby nie być plastikowy, ale, ale dobra, jest, jest, jest spoko, nakładam. U, tu zdecydowanie fajniejszy atomizer niż w Casa di Capri. Zdecydowanie gładziej chodzi. Em, uderzyło mnie nowocześnie męsko, nie? Um, bardzo mocne to otwarcie, drzewno-ambrowe. Em, uh. Mhm. O, no dobra. Pachnie... Hmm, ja nie będę wam rzucał nazwami perfum mainstreamowych, nie? Ale ogólnie pachnie jak takie typowe niebieskie perfumy z Douglasa lub Sephory z dodatkiem dużej ilości gumy balonowej, e, dużej, dużą ilością molekuł drzewno-ambrowych zdecydowanie, troszkę tonki, takiej deserowej, ciasteczkowej, waniliowej. E, czuję też zieleń. Zieleń taką nieco gumową, nieco może galbanum, ananas, coś w tym klimacie, takie nieco gorzko, warzywne e, nuty, mm, tak, no powiedzmy. E, ale co też tu czuję, mam wrażenie, że adoksal i adoksal to jest bardzo ciekawa molekuła. Mm, sama w sobie pachnie jak... E, ludziom kojarzy się z zapachem białka jaja, natomiast jest taki zielono-gorzki, nieco metaliczny zapach. Fajnie gra z nutami kadzidlanymi, właśnie podkreśla taką mineralność zapachu, taką właśnie, właśnie też może kojarzyć się słono, nieco morsko i wydaje mi się, że tutaj to uczucie soli morskości zostało uzyskane za pomocą adoksalu. Czuję właśnie takie nieco lateksowo-gumowe nuty gdzieś w tle, takie też metaliczno-marmurowo-kadzidlane. No dużo, dużo tonki, wanilia, białe kwiaty, takie właśnie słoneczne, gumobalonowe, em, troszkę kojarzące się z jakimś balsamem do opalania. Wiecie, znacie na pewno ten vibe taki e, kosmetyków do opalania. Natomiast wydaje mi się być fajniejszy niż e, to, co dostałem kiedyś w próbce. Wydaje mi się być troszeczkę może bardziej utemperowany. Nie wiem, czy to kwestia po prostu tego, że już sobie dojrzał trochę w tych kadziach, czy, czy w flakonach, czy gdziekolwiek. I może dlatego już troszkę się, tak wiecie, utemperował, nie ma takich ostrych, drażniących nut. Um, no, kurczę, to nie jest mój vibe, absolutnie. Natomiast on się jakoś tam wyróżnia pośród tych wszystkich perfum mainstreamowych. Nie, ja wiem, że to nie jest mainstream, nie? To nie, nie, nie jest, nie są perfumy, które stoją na półkach e, perfumerii mainstreamowych. Natomiast no, klimat zdecydowanie taki mający się podobać, nie? Natomiast ta nuta, mówię, taka metaliczno-zielono-gumowa, to taki charakterek niszowy może trochę wprowadza, ale no jednak perfumy do bólu mainstreamowe, nie? E, Troszkę z jakimś One Millionem mi się kojarzył, typu One Million Elixir, taki był właśnie, miał nuty tuberoza, skóra, tam coś było i one, one szły w taki kierunek, w takim kierunku bardziej może kobiecym i tutaj również yy, właśnie w takim kierunku podąża. Jest tam męska czystość, właśnie taka trochę zielono-ananasowa, lawendowo-bergamotkowa, yy, właśnie taka, taka morsko-słona, gryząca nuta, ym, czysta. Natomiast no zdecydowanie takie słoneczne kwiaty tutaj też, też są. Właśnie ta deserowość, taka tonkowo-waniliowa, no mocno, mocno, mocno słodki zapach, nie? Bardzo, bardzo mocny. No nic, tyle chyba jeśli chodzi o pierwsze wrażenia. Wracam do Was za chwilę z podsumowaniem. Wydaje mi się, że jest... Yy, idzie to w dobrym kierunku. Wydaje mi się, że kompozycje ciekawsze niż, niż dwie pierwsze. Chociaż Sable Noir był, no pewnie był, no pachniał różą, różą i udem. Dobra, nieważne, zresztą zobaczcie sobie recenzję, jak was ciekawi Sable Noir, moja opinia o nich. Natomiast no wydaje mi się, że krok w dobrym kierunku. Ale nic, dobra, nie uprzedzam faktów, wiadomo, to są tylko otwarcia, zobaczymy jak na skórze się rozwiną. Wracam do was za chwilę z podsumowaniem. No dobra, nowości Nous Tous, czyli Casa di Capri i Sole di Coco, potestowane, przetestowane, ponoszone. Wracam do was z podsumowaniem. Pierwszy Casa di Capri. Te perfumy praktycznie przez cały, cały okres trwania na skórze były wyraźnie grejpfrutowe. Grejpfrut naprawdę bardzo, bardzo przyjemny i czapki z głów za ten akord grejpfrutowy. Właśnie taki naturalny, metaliczny, nieco siarkowy, fajna, fajna rzecz. Bardzo naturalnie pachnący grejpfrut, ale samo pachnidło nie jest jakoś bardzo naturalnie pachnące, żeby, żeby nie było. Ten sam grejpfrutowy akord jest mega fajny, natomiast to pachnidło poza tym akordem, no bardzo mocne, bardzo mocne jak na cytrusowca, naprawdę mocna rzecz i przy mocniejszej aplikacji zadusić, myślę, będzie potrafił. Wyraźnie piżmowy, drzewno-ambrowy, właśnie takie nuty słone, tutaj są takie morsko-słone w tle. Do tego taka ciepła kwiatowość gdzieś tam się w tle również czai cały czas. I wąchany z bliska, no trochę drażni, troszkę syntetycznie pachnie, natomiast mówię, jak pozwolimy mu swobodnie do nosa dolecieć, to jest naprawdę, naprawdę, naprawdę dobrze. Trwałość spora, jak na cytrusowca, no duża, po prostu duża, osiem do dziesięciu godzin projekcja, szczególnie te pierwsze godziny, nie wiem, może dwie, całkiem, całkiem wyraźna, także no ostrożnie z aplikacją. Niech was nie zwiedzie ta czystość i świeżość, to jednak no mocna, mocna rzecz. Ogólnie to tu dużo nie gadać, jest to mój zdecydowany faworyt z całej czwórki, którą przetestowałem. Naprawdę fajna rzecz. Czy flakon natomiast zostanie w kolekcji? Wydaje mi się, że nie, bo dla mnie jednak troszeczkę za mocny. Nie? Ja wiem, że ludzie tego szukają obecnie. Nie wiem w sumie, czy ludzie tego chcą, czy to jest yy, zasługa marketingu i promowania tych mega mocnych perfum. Trudno mi powiedzieć, nie będę się na ten temat wypowiadał. Natomiast no dla mnie za mocny. Natomiast jeśli szukacie, niezależnie od płci, wydaje mi się, takiego no, mocnego, czystego e, cytrusowca z delikatną nutką właśnie słodyczy, takich, takiego proszku do prania, troszeczkę morskości, troszeczkę kwiatów, e, no to wydaje mi się, że naprawdę fajna rzecz. Serio. E, Sole di Coco. Tu nie będę taki przyjemny. I to nie tak, że uważam, że to są perfumy złe. One są po prostu tak totalnie nie w moim guście, że bardziej chyba nie mogą i trudno mi jakoś tak bardziej obiektywnie na nie spojrzeć, jeśli to w ogóle jest możliwe. No perfumy są cholernie, cholernie mocne. Jest ta morskość taka charakterystyczna dla niebieskich męskich perfum, może troszkę Y od Yves Saint Laurent, może trochę Invictus. No wiecie, taki klimat, troszkę One Million może, nie? Właśnie te, y, dużo nut takich gumobalonowych, morskich, słonych, drzewnych, y, troszkę nut właśnie białych kwiatów, właśnie takich plażowych, słonecznych, y, nut kojarzących się trochę z kosmetykami do opalania. Całość też w towarzystwie, no wydaje mi się mocno, że jednak Adoksalu, o którym wspominałem na początku, właśnie takie, takie nuty nieco zielonkawo-mineralno-gumowe, troszkę może kojarzą się z glonami w tym przypadku, tak bym powiedział. Taka nutka tutaj, no dla mnie i dla mojego nosa jest wyczuwalna, natomiast no głównie mówię, guma balonowa, do tego białe kwiaty kojarzące się z kosmetykami do opalania, dużo wanilii, dużo tonki, dużo pry-, przypraw korzennych. No cholernie mocno, cholernie, cholernie mocno, nie? W bazie troszkę się wygładza, właśnie robi się może troszkę laktonowy, taki mleczny, ta tonka właśnie idzie w kierunku troszkę takim deserowo-tonkowo, e, tonkowo, deserowo-kokosowo, e, mlecznym. E, troszkę orzechowości jakbym wyczuwał e, w tej bazie, może, może troszkę wetywerii, troszkę takich, kojarzy się to z orzechem laskowym, tak odrobinkę. No ogólnie tak orzechowo-kokosowo jakoś w tle może, może troszkę było. Natomiast no głównie mówię, guma balonowa, sól, nuty morskie, białe kwiaty, dużo, dużo molekuł drzewno-ambrowych. No i tak on pachnie do końca. Trwałość bardzo, bardzo, bardzo duża. Spokojnie dwanaście godzin na skórze. Projekcja duża. Jak dla mnie perfumy zdecydowanie nie na lato i jak dla mnie perfumy na żadną okazję, szczerze mówiąc, bo mnie duszą, nie? Dla mnie zdecydowanie, zdecydowanie za mocna rzecz. Pachnie, no ogólnie dobra, no jak doleci do nosa, no jest przyjemne, mainstreamowe, z nutką właśnie taką fajną, niszową troszeczkę, taka ta, ta nutka Adoksalu właśnie tutaj robi na pewno ciekawą robotę. Czy dobrą? Nie wiem, e, <laughs> natomiast na pewno e, taka gumowość wprowadzana przez, przez te nuty, przez tą molekułę e, jest, jest tu, no jest ciekawa, jest wyjątkowa. Mogę się mylić oczywiście, może wcale tej molekuły tu nie ma, natomiast no Mam wrażenie, że, że coś takiego tutaj jest. Przez to jest jakoś tam ciekawszy od większości mainstreamu właśnie w tym takim niebieskim, gumobalonowym klimacie, natomiast to nadal absolutnie nie są moje klimaty, tak absolutnie. Natomiast wiem, że są wielbiciele, wielbicielki takich perfum. Spoko, <laughs> tylko błagam, nie przesadźcie z aplikacją, bo zabijecie otoczenie, nie? Ja byłbym smutny, gdybym musiał przebywać w otoczeniu osoby wypsikanej tymi perfumami mocno, ale, ale wierzę, że mogło się spodobać. Naprawdę, naprawdę w to wierzę. Więc ym, jeśli lubicie takie klimaty, no to polecam rzucić wam nosem. No nic, tyle ode mnie. Wydaje mi się, że krok w dobrą stronę i jestem ciekawy kolejnych premier. Pewnie też będą inspirowane. Wiecie, ja nie liczę tutaj na nie wiadomo jakie wrażenia zapachowe, nie wiadomo jaką oryginalność, nie? Pewnie no będą inspirowane jakimś znanym pachnidłem. Okej, w porządku, nie mam z tym problemu. Jest zapotrzebowanie na takie perfumy, no to no, Nous Tous strzeliło się tutaj bardzo dobrze, wydaje mi się. Przy okazji dodają oni coś od siebie, nie? W tych perfumach to nie są klony jeden do jeden żadnych znanych pachnideł. Więc no spoko, spoko i czekam. Czekam na więcej. No nic, tyle ode mnie. Jeśli znacie jakieś z tych pachnideł, jak zawsze zachęcam do zostawienia komentarza. Dzięki i pa.